Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Jak wiecie, Jetlag jest aktualnie przetrzymywany w naszej takiej celi. No ta cela nie jest zbyt przyzwoita dla niego, ponieważ no, on lubi bardziej śnieg i lód, a tam jest no troszeczkę lawy. Może zaraz do niego pójdziemy, tylko palionka nie może wiedzieć, no dzień minio, minął i na razie palionki nie widziałem nigdzie. Ani nie przyleciała, ani się nie skarżyła, także no lekko mnie to niepokoi, bo jak przyleci, to może troszkę przydymić w taki sposób, że no nie wiem, nie wiem, no mam nadzieję, że mi domku nie zniszczy, także zobaczymy po prostu co, co, co się mo- czemu to są dziury? A może jednak? Czemu to są dziury? To jest grane. Dobra, chodźmy po Dave'a. Czemu, czemu są dziury w Palionowie? Davik! Ty widziałeś to?
Fortnite moves! Fortnite moves!
Nie, jakie Fortnite movesy? O nie, ty masz jeszcze wycięte w głowie.
A no mam, no jeszcze w szpitalu nie byłem, no.
Ja nie mogę.
Ale spokój, będę w szpital.
Widziałeś dziury?
Nie, jakie, jakie dziury?
Widziałeś to? No tu, no nie widzisz?
A, to Marek pewnie T N T coś, kurde.
Kurde.
Źle kliknął.
Ja, ja nie wiem, czy ja ci mogę powiedzieć, co my zrobiliśmy. Bo ona to słyszy, tak?
Pa... No.
No to nie, to ci nic nie mogę powiedzieć.
<laughs> Nienawidzę Paliona!
Ej, ale ce... <laughs> Ale to całe palionowo jest poniszczone.
Zamknij się. To mi się podoba.
Widzisz? Dobra, wytrzyj ślinę. Chodź.
A ty, kurde, nie, zmień kolor skóry.
O kurde.
To, to jest dziura.
Patrz. No. Dobra, no ty się ciesz, ale ty się ciesz, stary, bo zaraz ona tu przyleci.
Halo, Palionka? No wiem, Palionka, że to jest... Ja porozmawiam z Palionką teraz. Wiem, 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 no. Dobra.
Jak rozmawiasz z nią?
Dobra.
Ty możesz z nią tak gadać? Ty ją słyszysz?
No tak. Nie, nie wyzywaj go, przecież nie mówi nic złego.
O kurde, ona tam jest! Biegnij do domu. Jesteś żołnierzem.
Ja nie muszę.
A w sumie tak. <laughs> Ja nie, ja nie muszę. Ty, Palionka, co to za dziury?
Cześć, Palionka.
Co dzień dobry, no co to są za dziury? Co to są za dziury? Ja już nie potrzebuję zbroi. No co, co to ma być? Czemu, czemu wysadz... Ty wysadziłaś te palionowo? Tu, domy! No chyba se jaja robisz. Ten dom też?
Ale Palionka, ale w sumie po co to wysadziłaś?
Początkowy domek!
Bo ja w sumie nie wiem.
No nie.
Bo ja wysadzony.
Ale dlaczego?
Palionka, ale po co? Ale po co? Ja, bo ja też w sumie chciałbym wiedzieć.
Z jakiej racji?
Tak nie będzie ładniej, a co miałam?
Co ładniej, co ładniej. <laughs> Ty niszczysz palionowo.
Nie no, bomby nie, ale mogłaś zostawić.
Ale z jakiej racji to niszczysz? Dlaczego? Dlaczego tu ten domek? To przecież to jest, to jest chlebownia tosta. Pod tłustym tostem. Ten budynek nie był ani raz w życiu <laughs> użyty.
<laughs> Prawda.
Ale, ale jest. Dzia ale działa jeszcze, się nie zakurzył.
<laughs> Sentyment!
Dobra, dobra, palionka, no mów, mów dlaczego to zrobiłaś. Ci zaraz... A ty nie, ty chyba zapomniałaś, wiesz? A ty nie, ty chyba sobie zapomniałaś, że ja mam bombę tą pod Jetowicami podłożoną, nie?
Oj, oj, no i trudno, ja też
Trudno?
Ale ja tą bombę, ja ją lokalizuję, jestem już w trakcie.
Ta, lokalizujesz, no na pewno, nikt nie wie gdzie to jest. Naprawdę, albo to naprawisz, albo to naprawisz i robię jedno kliknięcie i twoich jetowic nie ma, nie?
No ja też zrobię jedno kliknięcie i wysadzę ciebie. Jeszcze
Ta, wysadzisz mnie, jestem aktualnie nieśmiertelny i dłużej niż ty.
Dobra, ej, szczerze, Paweł, Paweł, pa, Paweł, nie mów tak, nie mów tak, bo ona ma o wiele gorsze bronie. Coś...
Dobra, Dave, idź do domu, bo nie mogę słuchać tego.
Ale, ale, ale ja ci nie mówię tego jako negatywnie, chcę cię ostrzec, ty debilu.
<laughs> Idź do domu. Idź do domu. Idź do domu.
Dobra, idę. Spoko.
Wiem, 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 że, wiem, że <laughs> wiem, że ma gorsze.
Zostaw przyjaciela. Widzimy się na Los Santos.
No.
Dobrze.
Ej, tak naprawdę?
<laughs> No, co?
Dobra, Palion, gdzie jest ten? Gdzie jest Yeti?
Jaki Yeti? Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie jest Yeti.
No Yeti, no wy mnie przetrzymujecie.
Nie wiem, gdzie jest Yeti. Nie dopilnowałeś swojego pupilka?
No, masz mi powiedzieć w tej chwili, a jak tego nie powiesz?
E, wiesz co, mnie troszkę bawi, bawi mnie twój mieczyk, nie? Bo ty mnie ciągle bijesz tym mieczem, a ja nic nie czuję, jestem nieśmiertelny, nie wiem, czy zapomniałeś o tym.
Tak?
A, naj, a najśmieszniejsze, najśmieszniejsze jest to, że jestem...
Wiesz, że jesteś nieśmiertelny, ale ta lama nie jest nieśmiertelna, o!
Zostaw ją! Najśmieszniejsze jest to, że ja jestem dłużej nieśmiertelny niż ty. Ja nie mogę, dobra, zabij sobie już te lamy, i tak ich nie potrzebuję.
Dobrze mi się... Moja nieśmiertelność zaraz się skończy, ale to nie oznacza, że jeszcze nie jestem nieśmiertelna, więc ty mi tutaj nic nie zrobisz na razie.
No, no, no nie no. Chyba, nie no, logiczne jest tak, że jak się skończy, no... No zostaw mojego golemiaka!
Nie, zostawię go, chodź tu tego lemie.
Ty się prosisz, abym tą bombę wysadził. Ja już bym to dawno zrobił, ale żal mi jetlaka po prostu, naprawdę.
Nie wiesz co, bo to jest dopiero początek.
Bo to jego miasto.
W tej chwili masz mi oddać Yetiego.
Co Yetiego? No Yetiego, ja nie mam pojęcia, gdzie jest Yeti.
Jak tego nie zrobisz, no to będę musiała się przesunąć do radykalnych środków.
Radykalne środki, radykalne środki, no wiedziałem, że to powiesz.
No tak.
No przestań mnie bić, radykalne środki to ja mam pod twoimi jetowicami.
To jak? Pokażesz mi czy nie?
No nie pokażę ci, ja nie mam pojęcia, gdzie jest Yeti.
Czy mi nie pokażesz?
Może na grzyby se poszedł, se go nie upilnowałaś.
No dobra, doigrałeś się, Palion. W takim razie ciebie nie mogę zabić, ale mogę zabić wszystkie inne osoby, które są na serwerze.
To jest twój piesek, nie mój. Co? Nie no, mnie nie możesz. Jakie osoby?
Wszystkie osoby na serwerze.
O, ale dobry jest chlebek tosta. Zjadłem chlebek tosta, dobry jest, taki stary.
Dobra, nie, no zabijam, zabijam po kolei każdą osobę na serwerze, już.
Co, co zabijasz? Ale Dave'a nie zabijaj, to jest twój żołnierzyk.
Nie, nie, to trudno, ale
<laughs> Nie.
Fortnite
Ej, Dave, ona
zostanie.
move!
cię idzie zabić!
Fortnite! Co ty robisz?
Dave, ona cię idzie zabić!
Co ty robisz?
No i pięknie, jeden zabity, kolejny.
O kurde, o kurde.
Zaraz spokojnie, teraz kto tutaj teraz? Hmm. O, teraz ta pszczółka.
No co ty robisz? Co ty robisz?
Dobra.
<gasps> Tu jest, tu jest bzy... Bzyk, bzyk, uważaj, bzyku!
Palionka! Palionka, co ty robisz? Aaaa!
O, Bzyku też już nie ma go, haha, pszczółka poszła.
Nie, nie wytrzymam. Co, czemu ty...
Dalej, idziemy dalej, musimy...
Czemu ty wszystkich zabijasz?
Widzisz, dwie osoby są zabite! Dwie osoby są zabite!
I gdzie oni są?
No, teraz reszta.
Dobra, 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 skończ, przestań, uspokój się.
To co, to pokażesz mi, gdzie jest Yeti, czy nie?
Nie wiem, gdzie jest Yeti. Nie pokażę ci żadnego jetlaka, bo nie wiem, gdzie jest.
Oj, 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 na pewno.
Chciałbym sam z nim pogadać i powiedzieć, że jesteś jakaś porąbana po prostu, no.
Co? Porąbana? Ja ci dam porąbana.
No, <laughs> no jesteś porąbana, jesteś. Jesteś porąb...
Ty jesteś porąbany.
Ty jesteś porąbana.
Ty, to ty.
Ty jesteś, to ty jesteś porąbana.
Dobra.
Przecież to, przecież to ty wysadzasz palionowo, a ja mam bombę atomową.
Dobra, trzeba tak zrobić.
Ja naprawdę, ja jestem w szoku, że ty nadal to robisz, nie? Że ty się nie boisz, że ja wysadzę tą bombę atomową.
No, ale to nie koniec. Wiesz, że ty jeszcze nie zabiłam wszystkich osób, a zabiję wszystkie.
Boże, ile ty budynków wysadziłaś. Jeszcze stary ten budynek piękny.
I wysadzę jeszcze więcej.
Co, co jeszcze wysadziłaś?
Jutro zobaczysz, będą takie wysadzenia.
O nie, to też? No przecież ciebie chyba...
No.
Porąbało cię po prostu.
Oj, wieśniaki biedne, wszystkie uciekły.
Ty jesteś... No zostaw te... No nie zabijaj ich!
Wszystkich zabić.
Ale to jest przesada!
Wszystkich wieśniaków trzeba zabić.
Hodowałem ich... Ja nie wytrzymam. Dobra, już ci pomogę, bo już mi się nie chce czekać nawet.
Ale co to skacze?
Skrócę jego cierpienia.
Właśnie w golemiku. On zostanie, to jest ostatni wieśniak, on niech zostanie tutaj.
Nie no, nie wytrzymam, nie wytrzymam.
No. Ale czekaj, co tu jeszcze jest, co mi się tu nie podoba.
Moje nerwy się kończą.
W tych... O, tu jakiś konik mi się nie podobał, jego trzeba zniszczyć.
Możesz przestać za... No ty jesteś nienormalna, no zostaw!
Albo nie, ja chcę go sobie wziąć.
Nie, skończ, skończ! Serio, teraz przesadzasz, jeżeli zabijesz tego konia, to ja idę z... wysadzić tą bombę atomową, naprawdę, to już przesada.
Nie, wiesz co?
Nawet nie wiem, kogo to jest konik.
Nie, akurat konika nie zabiję, ale ja go sobie wezmę, bo jest ładny.
Nie, przestań.
No, mm, bo zabijesz konika mi, nie bij mnie, zabijesz mi konika.
Przestań. No prze... no nie...
Daj mi to rozwalić, o.
Dobra, weź sobie już tego konika, chociaż żeby nie zginął.
Dobra. Ja chcę tego konika, niech on będzie w szkole, o.
Co się tu odwala?
W szkole wezmę sobie go do szkoły. A, no i powiedz mi, gdzie jest w końcu Yeti.
To szko... Jezus, nie wiem, nie powiem ci, gdzie jest Yeti, nie mam pojęcia. Ile razy ci mam mówić?
Nie? Nie powiesz mi?
Nie, nie powiem ci.
No dobra, no to doigrałeś się.
Co się doigrałem?
Idziemy do kolejnych osób, trzeba je zabić, trzeba zabić wszystkich.
Jakich kolejnych osób? Ko- kogo chcesz jeszcze zabijać?
No trzeba wszystkich zabić po kolei.
Ale co, czemu ty zabijasz wszystkich?
Hmm, kto tu mieszka?
Ciebie, ciebie już nikt nie lubi, naprawdę.
Może weźmy tak...
Byłaś ta, ty byłaś tak lubiana przez każdego, a teraz każdy cię wyzywa.
Zobacz.
No nie, chyba sobie jaja robisz, że pójdziesz do Milki.
Tam ktoś jest za oknem.
No nie, no.
Kogoś widzę za oknem. O, dzień dobry.
Wiesz, że to była twoja przyjaciółka?
Co jest? Jak się wystraszyłam.
Milki, uciekaj, ona cię chce zabić, uciekaj, ona chce cię zabić!
Palionka, co? Czemu uciekaj? Palionka, co ci się dzieje?
Uciekaj, wyjmij mysz! Ona jest porąbana, ona jest porąbana <laughs> totalnie, Milki.
Ale co? Co? Ej, nie mów tak, co?
Uciekaj!
Patrz.
O co chodzi, Palionka?
Ma miecz! Zostaw.
Palionka, o co ci chodzi?
Czekaj, nie wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie.
O co tutaj chodzi? O co tu chodzi? Jak?
Uciekaj, chowaj się, chowaj. No naprawdę ci mówię, zabija wszystkich!
Palion, o co ci chodzi? O co to? Co ona robi? Ale co ona robi? Dlaczego ona... Czemu Palionka do mnie?
Zabija wszystkich, uciekaj!
Nie!
Nie, uciekaj!
Weź, przestań, Palionka! Nie, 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 proszę, proszę, Palionka, nie, ała, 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 ała.
Zostaw ją! Jak ty możesz przyjaciółkę z...
O tak.
Dlaczego ty zabijasz wszystkich?
Tak, moje, moje, moje.
Dobra, pozbieram te rzeczy, żebyś, żebyś i ty ich nie zebrała. Je oddam, no ty jesteś niepoważna.
No, no, no. O nie, ja naprawdę, mi się to podobało. No możesz mi powiedzieć, gdzie jest Yeti, bo jak nie, to zabiję kolejną osobę.
No ale Jezus, nie powiem ci. Naprawdę, ja nie wiem, czy ty sobie zdajesz sprawę, czy, czy ty naprawdę, chyba ty mi nie wierzysz, że ta bomba tam jest podłożona.
A ty, a ty wiesz dokładnie, gdzie jest Yeti, a mi nie powiesz. Więc ja tak samo, ja się nie poddam.
Wiesz, wiesz, wiesz o tym, wiesz o tym, że ja tą bombę wysadzę w końcu.
Wysadzisz, a ty no nie wysadzisz tego, nie ma szans.
Dobra, jeżeli je... To zmykaj stąd, nie łów ryb!
O, Palion, przyjacielu, dawno się nie widzieliśmy, musimy opo...
Czemu ty łowisz, czemu ty łowisz ryby?
Co ona tu robi? Co ona tu robi?
Uciekaj! Ona zabija wszystkich!
Co ona tu robi? Nie mogę się ruszyć!
Uciekaj!
Ła!
Uciekaj, chowaj się, chowaj się, zarąbię cię, to jest koniec.
Rozwalili mi... Nie, nie!
Nie, to jest...
Aha, zginął.
On se łowił słodko ryby, on łowił słodko ryby. Czemu ty go zabijasz?
Już wszyscy zabici. Każdy członek na Palionowie jest rozwalony. Teraz przyszedł czas na ciebie, Palion.
Dobra, nie, przed, no mnie nie zabijesz, ja nie mogę, most też jest wysadzony.
Wszystko.
Dobra, ja ci tylko mogę pokazać, gdzie jest ten. Dobra, pokażę ci, bierz se tego Yetiego. Tylko jeżeli wysadzisz jeszcze jakieś T N T, to ja już po prostu się nie będę ograniczał i wysadzam Jetowice i Yetiemu też to mówię.
No.
Bo tylko, tylko ze względu na jetlaka jeszcze nie wysadziłem tych Jetowic, ale, ale ty tu się teraz doigrałaś.
No właśnie.
Idziemy pod jetlaka w takim razie, bo to już jest przesada.
Idziemy, idziemy, idziemy.
O mój Boże, o mój Boże, nie wytrzymam. W tym miejscu jest, za portalem jest. Jetlag, jetlag, jetlag! Twoja dziewczyna, twoja dziewczyna, czy nie, twoja dziewczyna jest porąbana.
O, siema, siema. To nie jest moja dziewczyna.
Nie jest już twoją dziewczyną?
Ona mnie torturowała!
Ja, to jest powalone. Pa, jak się cieszę, że ty tu jesteś.
Ona mnie torturowała, nie chcę z nią gadać, nie chcę z nią gadać, nie chcę z nią gadać, weź ją, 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 weź ją.
Ona, ona niszczy palionowo, ona niszczy palionowo.
No mówiłem ci, że tak będzie, a ty mi nie wierzyłeś i mnie tu zamknąłeś, weź ją stąd!
Niszczy palionowo. Yeti, ja ci powiem tylko tak, poczekajcie, za chwila, palionka, teraz też, też mnie posłuchaj. Jeśli palionka zniszczysz jeszcze albo zabijesz jakieś zwierzęta, ona zabija jakieś zwierzęta w ogóle na tym i osadników, wszystkich mieszkańców zabija.
O nie.
Jeśli zabijesz jeszcze kogoś, albo wysadzisz jedno T N T, Yeti, bomba atomowa jest podłożona pod Jetowicami i, i, i nie będzie Jetowic.
Nie!
Tak, to będzie koniec.
Nie możesz tego zrobić!
Yeti, zrobię to, to wszystko twoja wina, ty ją stworzyłeś taką, to przez siebie, także licz się, licz się z tym i idźcie, może się ten, powoli...
No proszę cię.
Yeti, ja cię wypuszczam, ja cię wypuszczam, ja cię wypuszczam.
Ja chcę stąd wyjść. O, dzięki.
Ja nie zostaję, ja nie zostaję, co, co ty mi będziesz...
Ale ja chcę uciec.
Nic mi nie... Chodź, Yeti, ja ci pokażę szkody, tak żebyś, chociaż żebyś widział. Zaraz, zaraz Yeti ucieknie, tylko patrz, to jest pierwszy domek.
O Jezu, co tu się stało?
Ten domek, chodź dalej, chodź dalej. Tu jest lawa w ogóle zamiast wody już. Tu jest dziura. Kolejna.
O Boże, co tu się dzieje?
Idziemy dalej. Chlebownia tosta została wysadzona, jak widzisz. Idziemy dalej.
Ona była taka super.
Patrz to w ogóle, tą dziurę tutaj.
Ale wielkie.
Tu wszyscy mieszkańcy.
Palionka, co ty zrobiłaś? Ła!
Chodź, chodź dalej, to jeszcze nie koniec. Jeszcze palionka cię bije, nie, nie rozumiem. No i patrz, patrz. Wszyscy mieszkańcy. Ile? O, jeden osadnik został, patrz. Jeden mieszkaniec został. Wszyscy zostali wybici.
Ej, ich było tak dużo.
Było ich chyba z piętnastu tutaj, tyle ile... A, łóżka też są zniszczone, to z dziesięciu ich tu było, no. No ale, no naprawdę było ich tu mnóstwo, wszystkich palionka wybiła. Zwierzęta, konia ukradła. Ja, a, a, a właśnie, przede wszystkim zabija wszystkich na palionowo przed chwilą.
I co z nimi nie żyją?
Nie no, pewnie się zrespią, no ale zabija wszystkich, pobiega do każdego. Po prostu każdy robił sobie codzienne czynności i, i, i po prostu ona, ona ich wszystkich powybijała, naprawdę.
Dlaczego wszystkich zabiła? Bo mi nie chciał powiedzieć, gdzie jesteś, Yeti. Ale to nie powód do zabijania wszystkich.
No to jest, to jest totalna przesada, naprawdę.
Ty mnie torturowałaś, ja z tobą w ogóle nie chcę gadać.
<laughs> Ja nie wiem, naprawdę. Palionka, ty sekretarz już nikt cię nie lubi. Nikt. Nikt cię nie lubi już, naprawdę. Co, co trudno. Czemu ty mnie bijesz? Dalej mnie bijesz, a ja jestem nieśmiertelny. Niszczysz mieczyk tylko, nie rozumiem.
Kiedyś, kiedyś cię zabiję,
Trzeba mieć, trzeba mieć mało, tylko że ty będziesz szybciej nieśmiertelna, śmiertelna niż ja, wiesz? Także że ja bym na twoim miejscu uważał. Bo ci się zaraz na dniach, na dniach ci się kończy ta śmiertelność, także no ja na twoim miejscu nie był taki pewny.
Ale moja miłość będzie nieśmiertelna.
Nigdy nie zginie. W porównaniu do twojej, a masz!
Mhm. No to zobaczymy, to zobaczymy na dniach. Sama tak mówiłaś, ja to dobrze wiem, także ty wiesz, co się kroi, jesteś w przegranej pozycji. Także nawet, nawet Yeti, nawet Yeti już nawet nie wiem, czy jest po twojej stronie. On się ciebie boi po prostu, nie wiem. Znaczy tak, ale w ogóle ci powiem, że to wszystko twoja wina.
No, no tak, no.
To ty, to ty, to ty ją stworzyłeś. Ty, ty stworzyłeś tą, tą, tą demoniczną ikonę, która wszystko zabija, niszczy.
No co demoniczna ikona, nieprawda!
To, co... No tak, tak, ty już nie masz serca, Palionka. To twoje, twoje serce jest spalone po prostu, tak ci powiem.
Jesteś demonem, Palionka.
Nie, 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 moje serce jest fajne, zdrowe, a ty?
Przestań mnie już bić. Przestań mnie klepać już, Jezus!
Nie, nie przestanę.
Przestań. Wracaj se na te jetowice i pod twoimi jetowicami jest gdzieś bomba podłożona, także no, jeśli nie znajdziesz jej, coś, coś
No ja ją znajdę, Yeti. Chodź, Yeti, idziemy, idziemy stąd.
Nie, ja nie idę.
zrobisz ten...
No, idziesz.
Nie!
Ja cię zmuszę.
Ratuj, zielony!
To cię zmuszę.
Co mam zrobić, no?
Nie, ogór też jest nieśmiertelny.
Idź z nią, no nic nie zrobię już.
Ała!
Idź z nią, bo cię jeszcze zabiję.
Ale ja nie chcę! Dobra, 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 no.
Idź z nią. Idź już z nią.
Fajerwerki i lecisz ze mną.
Ja nie mogę, nawet Jetlag nie chce tu być.
Raz, dwa. Na Jetowice lecimy.
Nie, ja, ja wrócę.
Twój koniec jest bliski, paniu, przygotuj się.
<laughs>
<laughs>
Idź, Palionka, idź. Boże, to jest... Widzi, widzowie, widzicie, co się teraz stało? Jest całe, połowa Palionowa jest wysadzona. Ja, jeżeli tak dalej pójdzie, to, to ja nie wiem, co ja mam zrobić teraz. No, to jest naj... Musimy poczekać, aż w końcu już nie będzie dziś ten, nieśmiertelna i wtedy możemy podziałać. No, tyle Palionowa jest wysadzonego, że to zaraz będzie koniec Palionowa. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Wspierajcie nas w komentarzach, widzowie, bo za dużo się dzieje. Stawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał i na razie.